Witam w kanale Tapis TV. Znajdujemy się w bełchatowskim oddziale firmy Tapis, Dobrzelów 15B. Mam na imię Marcin. Zaprezentuję Państwu flagowy okręt firmy Bellfire, model View Bell Large 3. Dziś będzie bardzo poważnie, ponieważ kolejny raz narażę się architektom oraz będę próbował obronić fakt, iż kominki gazowe firmy Bellfire to numer 1 na świecie. Bardzo często trafiają do nas projekty, w których zaprojektowane są monitory i telewizory tuż nad paleniskami. Proszę zwracać na to uwagę, ponieważ większość tych projektów, większość tych realizacji, zdjęć, katalogów zawierają kominki gazowe, nie kominki opalane drewnem. Kominki na drewno oddają tak ogromną ilość temperatury i ciepła tuż nad szybą i to ciepłe powietrze unosi się w krótkim czasie, niszcząc telewizor i monitor. Dlatego jeśli chcemy mieć zachowany taki projekt, to trzeba do takiej realizacji używać albo kominka elektrycznego, albo kominka gazowego. Nigdy kominka opalanego drewnem. Jeśli już tak chcemy zrobić, to kominek musi być przesunięty względem telewizora, ale nie centralnie nad. Projekt projektem, wizja architekta wizją architekta, ale odpowiedzialność spada zawsze na nas, na instalatorów i oczywiście na inwestora. Dlatego proszę zwracać na to uwagę. Jeśli kominek na drewno, to telewizora nad paleniskiem nie montujemy. A jeśli chcemy ten projekt zachować, to proszę bardzo, mamy do tego super rozwiązanie. Teraz przyszedł czas, aby przedstawić Państwu kilka rozwiązań Bellfires niespotykanych u konkurencji dotyczących zewnętrznej konstrukcji korpusu. Zacznijmy od nowoczesnego rozwiązania, to znaczy grawitacyjnego systemu zimnej ściany nad wkładem. Specjalnie chcę podkreślić grawitacyjnego, bo jako jedyna firma posiadamy takie rozwiązanie. Konkurencja posiada podobne systemy, jednak wymagają one zakupu dodatkowej elektroniki, wyciągów mechanicznych, a nie są to tanie rozwiązania, zwiększają koszty serwisów, przeglądów, napraw, montażu. Dlatego proszę zwracać uwagę, bo istnieją produkty, które posiadają takie rozwiązania w standardzie. Bardzo łatwo jest rzucić na wiatr Że nasze kominki gazowe są najlepsze na świecie i nic za tym nie idzie. Teraz rozmawiajmy o faktach. Ta część w górnej części paleniska to specjalny radiator, część dystrybutora gorącego powietrza. Ma za zadanie zbierać gorące powietrze z nad szyby, z nad paleniska. W tej części, gdzie mamy tu ciepłe powietrze, które jest nagrzane od promieniowania z nad szyby, zasysane jest do tego dystrybutora. I część pod kątem 45 stopni kierowane jest do wewnętrznej części zabudowy, a część poprzez te rury dystrybucji gorącego powietrza kierowane jest do pomieszczeń, do rozprowadzenia gorącego powietrza. Firma Bellfire dostarcza swoje produkty w standardzie wyposażone w dystrybutor gorącego powietrza, który może być zakończony dwoma króćcami lub trzema lub czterema. W standardzie zawsze mamy markowe kratki do zakończenia tych rur do dystrybucji gorącego powietrza. W standardzie mamy opaski oraz rury. Fanom znanej marki producenta telefonów komórkowych na pewno spodoba się nowy pilot firmy Bellfire do sterowania kominkiem gazowym. Na wstępie naszej prezentacji mówiłem o przepalonych telewizorach nad kominkami. Do tego właśnie jest skonstruowany ten dystrybutor, aby płomień i ta wysoka temperatura, którą wytwarza kominek gazowy, bo kominek gazowy to nie ozdoba, to bardzo funkcjonalne urządzenie grzewcze, jest skierowany od dołu i uderza do wewnętrznej części zabudowy, ale nie zawija się i unosi się nad zabudową i uderza w telewizor. Proszę zwrócić uwagę na tą mgiełkę w momencie rozpalania kominka gazowego. Jest to naturalna rzecz, która w ciągu minuty, 2 do 3 minut znika. Proszę zwrócić uwagę, jak błyskawicznie ona odparowywuje. Jest to normalna rzecz, proszę nie panikować. To urządzenie nie jest kondensacyjne, jest to duża komora paleniskowa, stąd takie zjawisko. Urządzenia firmy Bellfire dostarczane są w standardzie bez żadnych dopłat do wyboru przez inwestora. W kamienie białe, chipsy, polana ceramiczne i tylnia szyba ceramiczna do powiększenia wizji ognia.
Ja serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do kolejnych prezentacji. W dolnej części tej prezentacji znajduje się link. Koniecznie proszę w niego kliknąć. Przejdziecie Państwo tam na dział aktualności w naszym serwisie www.tapis.pl poświęcony produktom firmy Bellfire. Znajdziecie tam mnóstwo ciekawostek, nowinek technicznych i sami sobie wyrobicie zdanie i opinię na temat tych produktów i sami podejmiecie decyzję, czy kominki Bellfire to światowa czołówka i numer 1 na świecie, czy kolejny produkt nie wyróżniający się spośród konkurencji. W kolejnych prezentacjach będę mówił o ceramicznych palnikach firmy Bellfire. To jest naprawdę rewelacja w kominkach gazowych. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, pozdrawiam.